Cześć, z tej strony Czarownica. Witam Was w pierwszym filmie po nowym roku. Tak, oczywiście, jak co roku mam te same postanowienia, czyli że będę więcej filmów nagrywać. I może zacznę coś wrzucać na bloga. Ale powiem Wam, że jak już wrzucę coś na YouTube'a, to już wolę, żeby sobie to tam leżało, niż jeszcze coś pisać. Nie mam, nie mam czasu po prostu, wiecie jak to jest. Dom, praca, dziecko. No, <laughs> nie marudząc już w nowym roku. Dzisiaj tematem będzie organizer. Jeśli o mnie chodzi, trochę będzie mi się zmieniał profil mojej pracy, więc będę miała dużo więcej spotkań, więcej rzeczy do ogarnięcia, więc stwierdziłam, że spróbuję prowadzić organizer. W telefonie ja się nie ogarniam, nie wiem, to nie jest mój styl, muszę sobie coś napisać, muszę zrobić sobie notatki do spotkania, więc wiedziałam, że wersja papierowa. Natomiast do tej pory miałam tysiąc kalendarzy, które zazwyczaj po miesiącu, dwóch, góra trzech, lądują gdzieś w kącie, są wyciągane z torby z plecaka, bo są ciężkie. I słuch o nich zagina, więc za... Słuch o nich ginie. <laughs> Okej. Sorry, jest już wieczór. No więc stwierdziłam, że spróbuję i dlatego też nie ozdabiałam okładki mojego nowego organizera w żaden super sposób. Zrobiłam to na szybko, bo zobaczymy, jak długo z nim wytrwam. Tak, nie chciało mi się kupować niczego, ściągać właśnie z jakichś super miejsc, jakichś wypasionych rzeczy, bo nie wiem, jak długo będę go używać. Nawet udało mi się pójść chyba do Tesco. Kupiłam sobie super kalendarz za całe cztery złote. E, ozdobić go, słuchajcie, wszystko jest przyklejone na żel medium, żeby nie odpadło. Tylko jeden mały problem się stał. Jak zaczęłam w nim pisać, okazało się, że wszystkie, wszystkie rzeczy, którymi ja lubię pisać, czyli pióra i tego typu rzeczy, przebijają, więc to po prostu piszę od razu na pięciu kartkach. Nawet zobaczcie, mm, porobiłam sobie, ponieważ mam w tym roku postanowienie, że będę pić więcej wody, porobiłam sobie nawet takie znaczniki przez cały kalendarz, żeby odkreślać. A tak przy okazji, jeżeli któraś z Was chce coś takiego zrobić, to jest stempel drychy. Może jest jeszcze dostępny mm, w sklepie na strychu. Oby, oby. Od razu te pięć kwadratów się odbija i po prostu genialnie się to stemplowało. Pojedynczo próbowałam stemplować, ale to był jakiś dramat. To super jest do takiego, wiecie, odznaczania, ile, ile czegoś żeśmy zrobili, jeżeli potrzebujecie coś takiego. No więc, o, tutaj kubeczki przybijam ambitnie. Więc to poszło w kąt, bo już mnie to zaczęło wkurzać, że nie tym, co trzeba, albo nie tym, co ja chcę, mogę pisać. Więc postanowiłam sobie coś wydrukować na zwykłych kartkach z do ksero.
I teraz tak, wydrukowałam to w takim formacie, jak ja chcę. Znalazłam w internecie takie strony, jak ja chcę. I co jeszcze? No i Wam może pokażę, jak, jak to wygląda. Postaram się wszystkie linki do rzeczy, które ja ściągałam, e, zamieścić, jeżeli któraś z Was też by chciała wydrukować. Od razu powiem, jest jeden mankament tego kalendarza. Jak na razie jeden znalazłam. Strasznie grube te miesiące wychodzą i tadam, tak wygląda mój kalendarz w środku. O tym zaraz porozmawiamy, co ja tu mam. Ale to o, czekajcie, to są moje notatki. To o, to jest tylko jeden kwartał, trzy miesiące. Ale z drugiej strony ja nie prowadzę tu jakiegoś pamiętnika, więc stwierdziłam, że zrobię to tak jak jest. Mam trzy miesiące, mam tam chyba jeszcze na parę miesięcy do przodu, czy tam po dwa kwartały chyba do przodu wydrukowane, mam je odłożone i stwierdziłam, że po prostu kartki, których już nie będę potrzebować, myślę, że po całym miesiącu z nimi się pożegnam, w śmietniku wylądują. Z drugiej strony można sobie na przykład wydrukować tylko tydzień albo miesiąc, tyle ile jest Wam potrzebne. Zaraz Wam pokażę, na jaki styl się zdecydowałam. Czekajcie, może coś to nie ma jakiegoś za dużego śmietnika. <clears throat> Tu mam trochę stron. Dobra. Strona wygląda tak, ja Wam przybliżę. Jest ona po angielsku. I tak, to wszystko tu jest puste, więc sobie tu możecie wpisać dane, daty, jakie chcecie. Nie zajęło to za dużo czasu, robiłam to oglądając jakiś serial, więc no problem. Tutaj jest schedule i jest fajny, bo ma schedule, czyli harmonogram. Ma co godzinę, ale ma taki odstęp, że pół godziny sobie tu można spokojnie wsadzić. Top priorities, czyli top priorytet na dany dzień. Są szklanki do odkreślania wody. Dla mnie to było super, bo ja akurat chcę pić wodę. Tu jeszcze jest jakiś exercise. Hmm, może zacznę ćwiczyć regularnie z Chodakowską, albo z Lewandowską, albo z kimkolwiek. Tu jest jeszcze co będę jeść. Nie wiem, czy tu będę coś wypełniać, czy nie. We will see. Aż tak daleko ja nie planuję. No i tu są jeszcze jakieś notatki. I taki styl mam na cały tydzień. Soboty i niedzielę pewnie będą bardziej puste. Może nawet je wyrzucę przy następnych kwartałach. Kasia ze kanału Scrapcake pytała się, czy ktoś ma kalendarz dokładnie odwrotny, czyli żeby więcej miejsca było w sobotę i w niedzielę, a w tygodniu było go mniej. Więc moja propozycja dla niej była taka, że czasami są takie, że można, wiecie, cały tydzień wydrukować na dwóch takich stronach, żeby sobie to wydrukowała, a po prostu taką kartkę zrobiła sobie osobno, dodatkowo na sobotę i na niedzielę, jeżeli tam ma mało w planach na, na, na cały tydzień. Dobra, więc tak to wygląda. Miesiące między sobą oddzieliłam takimi naklejkami. To są naklejki straight from Biedronka, czyli prosto z Biedronki. One kosztowały, nie wiem, cztery złote za kilka takich arkusików, więc to tam grosze były. Nas niestety nie są już dostępne. Ale to wiecie, każdy, każdym, nie wiem, dziurkaczem nawet można zrobić, wyciąć sobie kwadrat i złożyć go po prostu na pół i też sobie takiego taba tutaj zrobić. Nie jest to za duży problem.
Do tego mam tak, każdy miesiąc zaczyna mi strona, sorry, z miesiącem. Miałam wszystko po angielsku, w różnych stylach to jest, ale mi to na przykład w ogóle nie przeszkadza. Więc jeżeli ktoś z Was, tak jak ja, nie ma z tym problemu, no to yy, <laughs> podam Wam linki, skąd ja to brałam. Zresztą tutaj część z nich jest. To jest akurat luty, mam rozpiskę całego miesiąca, mogę sobie tu pozaznaczać jakieś ważniejsze dane. Z drugiej strony mam listę tasków i to są jakieś takie będą większe zadania na dany miesiąc, które wiem, że muszę gdzieś tam rozwiązać. I później mam jeszcze do każdego tygodnia, ja tu akurat w tym momencie mam kilka hurtem wpiętych, bo sobie stwierdziłam, a wepnę sobie wszystkie i potem będę co miesiąc to przypinać, bo już mi się tego nie chciało robić, jak to planowałam. To jest planer na dany tydzień i tutaj też są jeszcze godziny rozmieszczone, więc jeżeli chcemy mieć taki ogląd całego tygodnia, no to jest właśnie tutaj. I z drugiej strony też sobie postanowiłam, każda z tych części jest z zupełnie innej strony internetowej, albo część, no, raczej z różnych. I z drugiej strony stwierdziłam, a mam tutaj takie puste, łyse miejsce, to sobie tu dodrukowałam taką rozpiskę i tutaj są, nie wiem, czy tu widzicie, i chyba nie będziecie widzieć. Dobra, to ja wam przeczytam. E, tu jest things to do, czyli rzeczy do zrobienia, więc tu jeszcze jakąś dodatkową listę, nie wiem, zakupów czy czegokolwiek. Don't forget, nie zapomnij. Places to go, czyli gdzie chciałabym iść. I items to purchase. A, więc tu może być lista zakupów, a tutaj coś innego. To jest, mi się wydaje, fajne, bo bardzo często ja dostaję jakieś propozycje filmów do obejrzenia albo super książek do przeczytania, które mówię, o tak, zrobię to, przeczytam to, a potem nie pamiętam, co to było. Więc to są takie miejsca, żeby coś gdzieś zapisać. Co ja tu jeszcze mam? Na sam koniec wsadziłam sobie, znalazłam jakieś mega stare kartki, więc to jest takie miejsce do notatek. I dodałam sobie koszulkę, żeby mieć pod ręką jakieś różne świstki. No tu akurat mam kartkę, zawsze dobrze mieć jakąś kartkę pod ręką. I na koniec tutaj sobie gumkę przykleiłam, taką, wiecie, gumkę, <laughs> jak są się śmieją, do majtek. No taką bieliźnianą, tylko czarną. I ona jest cała naklejna gorąco. Na pół złożony kawałek gumki i przyklejony. Przymierzyłam sobie do długopisu, żeby tak mi tutaj, wiecie, starczyło. I taką samą gumką tak naprawdę ten organizer, czekajcie, jeszcze może trochę oddalę. O, je, udało się. Gumkę po prostu na długość tutaj związaną na, na supeł zazwyczaj mam, ale została ona u mnie w pracy. Chyba na biurku albo gdzieś pod biurkiem. Mam nadzieję, że na biurku. No i to by było na tyle, jeśli chodzi tak naprawdę o organizer. Dodatkowo mam tutaj tę moją zakładkę z shopem, która mi pokazuje, gdzie ja jestem, w którym dniu, żeby sobie to łatwiej otwierać. No i oprócz tego mam tak zwane przydasie. Przydasie mam tu z przodu i do tego bardzo przysłużył mi się laminator, który mam w domu. Tutaj mam zdjęcie mojego dziecka, z tyłu oczywiście nie wpadłam na to, żeby z tyłu sobie od razu też dać papier, więc sobie tutaj dałam naklejkę jakąś zestawu dla w ogóle dla niemowlaków, ale miała napisane Always be my baby, a on zawsze będzie moim baby, więc sam raz jest tutaj.
Tu sobie zrobiłam taką małą kieszonkę i w niej mam znaczki, bo stwierdziłam, że na tym rok mam plan wysyłać więcej kartek. W ogóle wszystkie Was przepraszam, te zwłaszcza z którymi gdzieś tam bliżej współpracuję, że nie wysłałam Wam kartek, ale po prostu w, na, na święta. Nie, Kasia, wiem, że też miała z tym problem. Trochę się czuję usprawiedliwiona, ale to nie jest żadna wymówka. No po prostu nie dało się. Miałam taki zakręt przed świętami i Nowym Rokiem, że się nie dało, ale to jest plan mój na przyszły rok, że chcę tych kartek robić więcej, wysyłać więcej i mam też zamiar nagrywać filmy, jak robię kartki. Ambitnie, bo jeszcze postanowiłam Project Life w tym roku robić, ale ambitnie postanowiłam to robić, więc znaczki mi się zawsze przydadzą i właśnie taką mam kieszonkę. I teraz tak, żeby zrobić tą kieszonkę, jak widzicie i się pewnie domyślacie, to jest kawałek koszulki. I żeby teraz to zrobić, to była koszulka A pięć, i żeby ją po prostu skrócić, to użyłam takiego fantastycznego narzędzia, które nazywa się y, fachowo Fuse Tool i jest on dostępny z firmy Memory Keepers do robienia właśnie Project Lives. Ja niestety tego toola nie mam i oczywiście jak już postanowiłam go kupić z super końcówkami, to nigdzie go nie ma. Szczęście moje. Ale wpadam na to, że ja mam coś takiego kupione. Ja Wam powiem, co to. Ja mam tutaj to ze znaczkiem takim Rossmanna. Nie wiem, czy to widać, czy nie. Jakkolwiek. Takie, ja to chyba w Rossmannie kupiłam, ale wiem też takie, że były w Lidlu, bo kiedyś też się do tego przymierzałam. I to w ogóle było do wypalania znaków w drewnie. Powiem Wam, że działa. Jedyna rzecz, jak widzicie, wszystko tutaj działa. Jedyna rzecz, na jaką trzeba zwrócić uwagę, no to trzeba to trochę przetestować, trzeba wentylować pomieszczenie, ale to myślę, że przy każdym jednym, no bo mimo wszystko palimy plastik. I co? Aha, i trzeba sprawdzić wcześniej sobie, po prostu trzeba mieć jakiś kawałek tej folii, którą chcecie ciąć i przypalać. Trzeba po prostu sprawdzić, jak długo trzeba to narzędzie nagrzewać, a potem jak bardzo przyciskać, no bo wiadomo, im folia cieńsza, tym czasami się przecina albo nie. Akurat jeżeli robicie taką kieszeń jak ta, to nie ma żadnego problemu, po prostu przyciskacie, jedziecie i ona się od razu zgrzewa i odcina Wam nadmiar papieru. Gorzej jest, jak chcecie zrobić coś takiego. Uwaga, tada, mój Project Life, pierwsza strona. Ja dokładnie tym samym robiłam tą stronę z gwiazdkami tutaj. Widzicie? I nie wyszło mi to najpiękniej, ale wyszło i się trzyma. Ponieważ tutaj też już trzeba pokombinować tak, żeby po prostu taką siłę, nacisk i w ogóle temperaturę dobrać, żeby tego nie spalić i nie przeciąć na pół. Ale jak widzicie, da się. Dlatego wolałabym i, i czyham na to, i już się zastanawiam, czy te końcówki z Memory, We Are Memory Keepers nie pasują przypadkiem do tego toola, bo już podejrzewam na internecie, że ludzie to tak tam kombinują. Bo tam jedna z tych końcówek jest właśnie taka prosta jak ta, do obcinania pewnych rzeczy, do obcinania, do robienia właśnie dziur, żeby tam coś wsadzić do kieszonki, jak już ją mamy. A druga końcówka, która jest dostępna nawet w zestawie podstawowym, to jest właśnie taka przerywana jak tutaj jest, jak w oryginalnych y, koszulkach. Że... I wtedy no nie ma szans, żeby coś obciąć, bo ta ona jak radełko leci i po prostu robi dziurki. Więc zastanowię się, czy tego nie nabyć, ale tak naprawdę zobaczę, ile, zobaczę, ile będę robić yy, takich właśnie dziwnych wynalazków z spaleniem tego plastiku. I zobaczę, czy on w ogóle jest mi potrzebny. Także Project Life, która z Was jeszcze nie zaczęła, miałaby ochotę, jeszcze jest czas, spokojnie nadrobicie zaległości, dopiero drugi tydzień stycznia. Polecam. Dajcie mi znać, czy chcielibyście zobaczyć, jak ja robię mój Project Life. Chociaż to chyba nie będzie jakieś wybitne. Ale mam takich sporo gadżetów do porobienia, jakieś klipsy, zapięcia, tego typu rzeczy. Jak już jesteśmy też przy tym Fuse Tool, właśnie, o, właśnie teraz widzę, że w ogóle mi pękło, ale, ale działa. Niech sobie działa. E, też jest super do robienia shaker boxów. Wiecie, ja sobie to położyłam, zrobiłam sobie kieszonkę, wsypałam, co miałam sypać i dopiero później obci- znaczy, zapali- znaczy no spaliłam, obcięłam ten ostatni róg. Róg, bok. E, no i czeka sobie tutaj wkład na to, żeby zrobić takiego, wiecie, shaker boxa. E, I jest to o tyle fajne, że potem, wiecie, nie trzeba się z tym klejem babrać i że wam się przyklejają te cekiny do tego. Więc o tyle mi się to podoba. Aczkolwiek trochę to płaskie wychodzi. Ja ostatnio robiłam shaker boxy takie z folii, takie trzy D bardziej wystające. O takie. I one mają tutaj więcej miejsca do popisu i można sobie tak fajnie nimi majtać. Ale no, shaker boxy będę robić innym razem, to wam poopowiadam. Wracając do organizera, naprawdę została już chyba, no dokładnie jedna strona, na której ja mam przyklejone karteczki posti. I ja ich dosyć sporo używam i też wklejam je do planera, jak coś jest niepewne, czy to będzie, czy nie będzie. I to jest dokładnie kartka skrapowa zalaminowana. Oczywiście też nie wpadam na to, żeby z drugiej strony dać drugą, ale jest tak jak jest. No więc tak wygląda mój organizer. Boże, to wideo już trwa wieki. Dajcie znać, jak macie jakieś pytania. No i też dajcie znać, jakie odcinki w tym roku chcielibyście zobaczyć, jakie filmiki mam nagrać, co Was bardziej interesuje. Czy właśnie Project Life, w którym jestem totalną nowicjuszką. Zrobiłam teraz tą jedną stronę A cztery i zrobiłam Project Life dwie strony na warsztatach u Czarnej Myszy. Pozdrawiam dziewczyny Kinga i Kasię. I to właśnie przez nie załapałam bakcyla, to przez Was. Cały czas zwalam winę na Was, jak robię zakupy i mówię, to zawsze mówię mężowi, że, że to, to wasza wina. <laughs> Przypominam Wam o tym, że ostatni tydzień, ostatni weekend stycznia spotykamy się we Wrocławiu. Kwiat Dolnośląski znowu zrobi, robi zlot, są warsztaty. Ja będę na pewno sobotę, na pewno będę niedzielę, w piątek zobaczymy. Więc serdecznie Wam zapraszam. Dajcie też znać, Oczywiście tak, informacje dam Wam na dole. Dajcie też znać, kiedy Wy będziecie, o jakich godzinach, chętnie się z Wami spotkam. E, może coś usiądziemy i razem zrobimy, byłoby super. E, ta miejsce jest, zawsze jakieś stoliki są otwarte, więc z chęcią usiądę z Wami, wypiję kawę, pogadam, bo, bo po to te warsztaty są i właśnie po to są tak zorganizowane akurat we Wrocławiu, żeby mieć ten czas, żeby się spotkać, pogadać, wypić kawę, a nie tylko tak wiecie, od zajęć do zajęć. Więc dajcie znać, chciałabym się z wszystkimi spotkać. <laughs> I owy, mam nadzieję, że jak najwięcej będzie Was w stanie tam dojechać i zobaczyć. Oprócz warsztatów będą e, sklepy, będą make and take, czyli no takie rzeczy, które po prostu można przyjść, zrobić i wyjść. No, chyba nawet nie trzeba za nie płacić. E, I oczywiście będą pokazy. E, pokazy są co roku. E, z tego co wiem, na stronie Kwiatu, e, na blogu będą ogłoszenia co, o które i, i jakie pokazy. Pokazy są absolutnie bezpłatne, więc zapraszamy. Cześć, do zobaczenia. Pa!